Cześć, siemano, jestem Bartolo, mam kolejny odcinek serii Od zera do milionera, czyli serii, podczas której na stronie C S G O Skins dążymy do zebrania miliona złotych, by móc kupić sobie B M W M pięć. Więc drogi widzu, jeśli nie masz osiemnastu lat, oczywiście możesz tylko oglądać, ale jeśli masz skończone osiemnaście lat, kod Bartolo, który daje ci dziesięć procent przy doładowaniu, dwadzieścia jeden start, codzienna, darmowa skrzynka. I tak, przypominam również moje social media i czerwony guzik na dole, czyli subskrypcja. Więc tak, wciąż trwa event Gold Rush. Tutaj wciąż trwają giveawaye. Obniżyłem wam cenę w dwóch. W tej kosie i w X-Rayu. I mamy czternaście niecałe koła wpłaciłem. I spróbujemy z tego zrobić dużo. Kurwa, nie zdążyłem. Co to jest? Okej. Okay. Takie bitewki za piątkę. Zobaczmy, zobaczmy na wstępie. No nie wiem, kurwa. Czy on się w ogóle wróci, yy, zwróci. Mm. Okej, Hellfire'ek. Mhm. Cyrex, Mecha Industries. Nie wiem, ogólnie wstałem przed chwilą. Jestem rozczochrany. Nie no, chciałem zrobić tę bitwę, ale nie zrobimy jej. Mm. Bo już nie dołączyłem. Zróbmy pierwszą za trzy tysiące dziewięćset może. Nie, zrobimy od najdroższej do najtańszej. Mhm. Nie od tych. Od tych zaczniemy. O! Dobrze. Na czterech, na klasyku. Uff. Drogi widzą, przypominam wciąż, że trwa konkurs tabliczka o wartości stu złotych. By wziąć w nich udział, by wziąć w nim udział, musisz znaleźć odcinek, w którym o nim mówię i napisać komentarz. Jaki dowiesz się w odcinku. Kurwa. Hmm. Dlaczego tak? sto sześćdziesiąt złotych różnicy. Pilota trafił. No nie.
A. I chuj? Czyżby było po bitwie? Mm, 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 mm. tysiąc pięćset różnicy. tysiąc sześćset pięćdziesiąt. Ja tego nawet nie będę komentował, jak widzą. Każdy może użyć kodu Bartolo, który da ci dziesięć procent przy doładowaniu. Mało. dwa dziesięć na start. Codzienna, darmowa skrzynka. Wciąż mało. Mało w chuj. Znowu bot. dwanaście koła. Nie, zróbmy trzy takie i trzy takie. pięć sześćset. Naprawdę teraz mnie szczyści. Naprawdę mnie szczyści. Ja nie pamiętam, kiedy ja coś wygrałem. Dosłownie. Cały czas plecy. Okej, trzysta. Dobrze. Czy to jest ten fenomenalny moment, w którym wygrywam miliony? Oby. Oby, oby. Bo będą to droby. Kurwa, mogę dodać. To było tanie. Mhm. Kurwa, czterysta złotych różnicy. O, skarpeta droga była. Dobrze. Kurwa, X-Ray M cztery cztery i rękawice za siedemset. Factory New? Nie. Fuck. Znowu ta skrzynka, znaczy ta snajperka. Zrobię to? A, to jeszcze trzysta złotych różnicy. Jeszcze nie? Kurwa, trochę za trzysta. Nie, o choru. Dobra, ostatnia. Jeszcze nie? pięćset złotych różnicy, no kurwa. Na moje. sto pięćdziesiąt. Kurwa jego. O, ten nas jak dogonił. No co ty pierdolisz, że kolejną bitwę przegram? Ja pierdolę, kurwa, nie?
No i chuj w dupę. Jeszcze oboje jackpota zgarnęli. piętnaście koła. Dobra, wypierdolmy te tanie skrzynki. Dobra. Drogi widzu, w tym momencie użyj kodu Bartolo, który da ci dziesięć procent przy doładowaniu, dwadzieścia na start, jeden darmowa skrzynka, bo mnie już kurwa chuj strzela. Aha. O, jeszcze lepiej. Ej, chyba mam takiego skina nawet. To drogi jest. Muszę zobaczyć. No, dobrze, za pięćset. To już nie ma takiej różnicy. Kurwa, czemu on? No dobra, dobra, to jeszcze, to jeszcze jest do zrobienia. dwieście złotych. Kurwa. Okej, ten sam stan mamy. Jego. A nie, moje, moje, moje. Od Bartolo, od Bartolo. Wciąż moje, trzysta. Aha. Dobrze. Kurwo jebana. Aha. Nie do zrobienia. Ja nie wiem, co się dzieje. Zobaczmy tę bitwę. Drogi widzu, użyj kodu Bartolo, który da ci dziesięć procent przy doładowaniu. dwadzieścia na start, jeden darmowa skrzynka. A my widzimy się w następnym odcinku. I wtedy ugramy na pewno. Nie mamy wyjścia. Zaraz wam pokażę, jakie plecy. To się to zwróci, o kurwa. No, a może? Nie chuj. No. A patrzcie na to, moje bitwy. Same plecy. Wy to widzicie? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziesięć, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, szesnaście bitew z rzędu w plecy. Więc drogi widzu, użyj kodu Bartolo, da ci dziesięć procent przy doładowaniu, dwadzieścia na start, jeden darmowa skrzynka. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć.